Witam ponownie na moim kanale. Tak sobie pomyślałem, że nagram część drugą e, filmiku z tej wędzarni, wędzarnia od firmy Drevos. E, pojawiają się powoli e, już jakieś komentarze po e, pierwszym odcinku. Komentarze e, tego typu, że wędzarnia mała. E, tak, kochani, ona nie jest duża, natomiast dla rodziny czteroosobowej w zupełności wystarcza. Firma Drevos w swojej ofercie ma różne wędzarnie. Duże, bardzo duże, większe, mniejsze. Jest naprawdę duży wybór. Kolejny komentarz to było malutkie drzwiczki, kiepski dostęp. No ale słuchajcie, to jest wędzarnia mała. Nie pakujemy Bóg wie ile w tą wędzarnię, więc ja uważam, że takie drzwiczki jak najbardziej spełniają swoją funkcję. Otworzymy, zajrzymy do środka. Już Wam ją wcześniej pokazywałem, więc wiecie, jak ona wygląda. Jest naprawdę bogato wyposażona. Mamy tutaj dbałość o szczegóły, wykonana bardzo ładnie, schludnie. Nie można się do niczego przyczepić. Kolejny komentarz, ktoś powiedział: obudowa, tylko hefnięte w trzech, czterech miejscach, to wszystko, woda się może nalać. No ale zadajmy sobie pytanie, kto taką wędzarnię trzyma pod chmurą? Ja gorsze wędzarnie trzymam zawsze pod zadaszeniem lub pod plandeką, nigdy pod chmurą. Wiadomo, jest elektronika, o to wszystko trzeba zadbać. Więc zrobię to zbliżenie. Tak to zostało skomentowane, że jest tylko hefnięte, nie jest spawane po całości. No ale po co? Tylna część oczywiście sterownika ma wentylatorek, więc cały czas ta elektronika w środku jest schładzana. Tutaj są też obok dwa przewodziki. Ja już sprawdzałem, to jest niskie napięcie, to nie jest dwieście trzydzieści, to nas nie kopnie. A do czego dopinam? Dopinam właśnie też i do komentarza, ponieważ jeden z moich widzów powiedział, że to jest no, nie w porządku, że przewody są na wierzchu. Jak dla mnie super. Powiem Wam, że do tego się podepnę, zrobię sobie dodatkowe oświetlenie wokół wędzarni na jakiejś tam e, taśmie L E D.
Kolejna rzecz to było, że daszek nie jest wypuszczony poza sterowanie. W sumie powiem Wam tak, mogłoby być, ale niekoniecznie, no bo jeszcze raz mówię, po co, jeżeli to trzymamy pod dachem. Tył wędzarni to już pokazywałem, widzieliście, mogę pokazać jeszcze raz. Mamy tutaj zamykanie to niżej od wentylatora, tutaj mamy od komina. Generator dymu. O generatorze też już wspominałem. Znacie funkcję, działanie tego generatora. Jeszcze też był komentarz odnośnie uszczelki, że uszczelka jest nieodpowiednia, że uszczelka powinna być odporna na temperaturę, ponieważ taka uszczelka, jaka jest tutaj założona, ona się rzekomo gdzieś tam utlenia i, i, i to wszystko nam niby wchodzi w żywność. Powiem Wam tak, nie wiem, jaka to jest uszczelka. Na pewno jest to uszczelka, która jest odporna na temperaturę i myślę, że producent wiedział, co robi. Na pewno nie jest to uszczelka typu do okien. Kolejny komentarz to było, że wnętrze to jest blacha, że będą się zbierały skropliny, że nie będzie nam do, dosuszało wędlin. No tu się zupełnie nie zgadzam. To sobie ktoś wymyślił. Przecież mamy grzałkę, termoobieg, wentylator, komin. Przecież no, to wszystko musi współgrać, współdziałać, więc tutaj no, nie ma raczej takiej możliwości, opcji, aby przy suszeniu, przy dosuszaniu wędlin ta wilgoć z wędliny zbierała się na ściankach wędzarni wewnątrz. No i mój kochany widzu, jeżeli mnie oglądasz, oglądasz ten filmik, ja bym cię prosił, abyś to w komentarzu bardziej sprecyzował, o co z tym, w tym chodzi. Także no powiem Wam tak, no ja tutaj zastrzeżeń ogólnie żadnych nie widzę. Jest to wędzarnia, wiadomo, nie dla każdego. Jeżeli ktoś będzie robił przetwory wędliny dla sąsiadów, nie tylko dla siebie i będzie przerabiał jakieś dwadzieścia, trzydzieści i więcej kilogramów mięsa, taka wędzarnia nie jest dla niego.
Wtedy będzie musiał pomyśleć o e, wędzarni e, większej, a e, oferta, jaką przedstawia firma Drevos, jest duża. Nie wiem, czy mówiłem, że ta wędzarnia jest fajna do czyszczenia. Dlaczego? Dlatego, że po jakimś tam czasie wędzenia wiadomo, że dym wędzarniczy będzie osiadał się na ściankach. No i zawsze możemy sobie troszeczkę to poczyścić. A jak? Używamy do tego celu płyn, który nam rozpuści dym wędzarniczy. Taki płyn widziałem, można nabyć w firmie Jelux Polska. Też myślę, aby zakupić taki płyn, wypróbować. Pokażę Wam, jak on działa. Podobno jest skuteczny. Nie czyścimy żadnymi innymi środkami chemicznymi typu Domestos, bo już takich talentów widziałem. No i gdy już to wszystko sobie w środku wyczyścimy, możemy delikatnie spłukać wodą. No wiadomo, że musimy uważać na grzałkę, bo grzałka jest tutaj za tą ścianką, tam znajduje się również termoobieg, ale gdy delikatnie spłuczemy i coś nam tutaj nakapie na dno wędzarni, nie ma z tym żadnego problemu. Mamy tutaj odpływ, możemy to spłukać, woda wleci dołem. Jeżeli będą jakieś zastrzeżenia, uwagi odnośnie tej wędzarni, na pewno o tym Wam powiem. Póki co ja tego jeszcze nie znalazłem. Najważniejsze jest ją wypróbować przy wędzeniu. Kilka wędzeń i się wtedy okaże, wyjdzie prawda, czego ta wędzarnia jest warta. Jeżeli takie uwagi znajdę, na pewno Wam o nich powiem. Chciałbym, kochani, aby tych komentarzy odnośnie tej wędzarni było więcej. Jeżeli byście mieli ochotę, zajrzyjcie do mojego pierwszego filmiku o tej wędzarni, piszcie w komentarzach, wypowiadajcie się, albo nawet pod tym filmikiem. Chętnie odczytam, wypowiem się na ten temat, nagram dla Was filmik. Przy okazji, kochani, zapraszam na grupę, grupa na Facebooku Gotowanie na Spontanie, Kuchnia Staropolska, wyroby mięsne, Instagram, TikTok. Jeżeli film Ci się spodobał, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij dzwoneczek, a dzwoneczek przypomni Ci o kolejnym moim filmiku. W następnym filmiku oczywiście powiem Wam o przygotowaniu wędzarni do wędzenia i odpowiem na nurtujące Was pytania.
Pytania w komentarzach. Dzięki, że byłeś ze mną i do następnego. Cześć. Jeżeli jest ktoś, kogo zainteresowała ta wędzarnia, e, oczywiście mm, podam link e, w opisie. E, tam będą linki, które przekierują Cię na stronę producenta, e, na grupę na Facebooku. E, są tam pokazane różnego rodzaju wędzarnie, ale też całe wykonane z blachy. Wybór jest naprawdę duży. Każdy znajdzie coś pod siebie, dla siebie. Najlepiej jak to sami sobie ogarniecie, zobaczycie, wejdziecie poprzez podane w opisie linki. O ceny tych wędzarni nie pytajcie mnie, cen nie znam. Szczerze mówiąc, nie miałem czasu zagłębić się i tych cen jeszcze nie sprawdziłem. Natomiast były chyba dwa pytania odnośnie ceny. No niestety nie znam. Ale w wolnej chwili zerknę, sprawdzę i gdyby się pojawiły takie pytania, będę przygotowany.